No, dzień dobry, a kto tu się spóźnia? Znowu ty, Grażyna. Znowu ty. No schodź. No na co ty czekasz? Co? No, hopla. <laughs> Na co ty czekałaś? No, dzień dobry. Dzień dobry. No proszę bardzo. Proszę bardzo, trawka. Świeża trawka, proszę.
Dostają obiad, bo ja jadę kupić gumkę na tą sukieneczkę dla czarnuszki. Bo niestety, ale nie mam w domu i muszę jechać do Słupska, żeby kupić. Więc zamykam je tutaj w małej wolierze. One sobie jedzą, a my szybciutko pojedziemy do pasmanterii. No bo nie opłaca mi się przecież zamawiać przez internet. Podskoczę do pasmanterii. Podskoczymy do pasmanterii, kupię gumkę i myślę, że jutro już będziemy przymierzać, bo nie będę jednak jej przyklejać, tylko zrobię z tych piórek taką na gumeczki tutaj. Tak jak było tamto, tylko że ze piórek, więc myślę, że już tego nie będą się bały. I mamy pięknych 5 jajeczek. Sobie tutaj włożymy. Dałam im trochę jarmużu, to chociaż Stefan nie przyleciał, żeby tutaj mnie prześladować. Dobrze. Dzień dobry. Dzień dobry wszystkim. Ech. Co wy tam weszłyście? Co tam wszyscy weszli? Pod spód. Ach, brzydko dzisiaj, widzicie, deszczowo, wiatr znowu wieje.
Stefan, bądź grzeczny. Bądź grzeczny. Ale zobaczycie, jak mnie zobaczą, to popatrzcie. Jakie pędy. O! <laughs> Jak pędzą. A dzisiaj mamy arbuza. Dawno nie było arbuzów, co? Dawno arbuza nie było. No, troszeczkę smakołyków. Proszę tutaj chodźcie, bo tam deszcz zaczyna padać. Proszę. No, dawno nie było. Smacznego. No co, czarnuszka, nie możesz się dopchać? Smacznego, smacznego. Ale soku macie. No, znowu pada. Brzydkiej pogody ciąg dalszy w sobotę. No ale nie pada na razie. Natomiast bardzo wieje. Ale kurki już chcą koniecznie wychodzić. No i jak co dzień. Jak co dzień, dzień dobry. Matko, matko. Ale się spieszycie. A Grażyna, ty oczywiście ostatnia. Dzień dobry, dzień dobry. Zaraz wody wam przyniosę. Stefan, przestań, przestań. No, idź, szefowa. No już ładnie byłaś obrośnięta, widzę, znowu cię Stefan potraktował chyba, bo znowu troszkę piórek wyskubanych.
Dzisiaj będę szyła już te sukieneczki, bo nie miałam w tygodniu czasu, taka byłam zajęta. Także, o, ślimaka znalazła Zośka. Jeszcze był ślimak. No co wy biegacie? Przecież nie ma tu nic. Uspokój się, Stefan. Uspokój się. No? No co? No co? Co wy tak gonicie? Matku. A tu macie, widzicie, z wczoraj. Z wczoraj jeszcze tutaj jest ten. Płatki owsiane są. No proszę bardzo, proszę bardzo, trawkę. Proszę bardzo, pyszna trawka. Co się dzieje? Co, na głowę ci spadło? Co? No idziesz na ziarenka? To idź. Oprócz trawy jeszcze dostały dużą garść buraczanych listków. Bardzo lubią, więc zieleninki na dzisiaj mają dużo. A panienka, słucham, co chce? Co panienka chce? Ja przyszłam tylko zobaczyć, ile jajeczek już złożyłyście od rana. 3 jajeczka są. Muszę tu dołożyć. O matko, już Stefan przyszedł.
Jeszcze troszkę jarmużu dostały na wieczór w ziarno. I to już na dzisiaj tyle. Obiadek zjedzony. Ziarno im dałam, to jak sobie zjedzą ten jarmuż, to... No co ty, szefowa, zrobiłaś? Zatkałaś się. Jak ty wzięłaś taki wielki coś do dzioba? No i co teraz, no? No. <laughs> Aj, ty to jesteś. No, sobie jeszcze poskubią i potem ziarno i będzie koniec dnia. A dzisiaj było sprzątane w kurniku. Pięknie żerdzie takim tym proszkiem ładnie posypane. Ładnie tu wszystko, ściółeczka wymieniona, czyściutko. Także mają super w gniazdach świeża słoma i jajeczko to Grażynka, bo 4 jajka dzisiaj były i widziałam, że jak sprzątałam i było tu zamknięte, to Grażynka się dobijała. Więc to piąte jajeczko zniosła. Świeża słoma, ziarno, picie na noc. Także mają czyściutko, bielutko i pachnąco. Od razu zapach jest taki fajny, świeży. Jeszcze ta nowa dezynfekcja, którą daję na żerdzie i do gniazd, bardzo fajnie tak cytrusowo pachnie, świeżo. Także mają pięknie wysprzątane. No już proszę, proszę, proszę. Proszę bardzo. Grażynka ostatnia, tak, tak. No dzisiaj pogoda wstrętna. Bardzo pada i bardzo wieje. No, czekajcie.
Takie zestawienie wiatr i deszcz to jest najgorsze. I coraz zimniej się robi. Coraz bardziej nieprzyjemnie. Niedziela przywitała nas bardzo brzydką pogodą. No ale to jesień przecież jest. To nie ma co wymagać. Kurki dostały cukinię i dostały rzodkiewkę razem z listkami. Trochę listków mniszka, no bo trawa dzisiaj taka mokra, że się nie da niestety skosić, a dużo jest rzodkiewki. To sobie troszkę podziubią, zaraz im jeszcze dam troszkę. Zrobię im taką sałatkę z kapusty, z jabłkiem. A na razie mają rzodkiewkę i cukinię, którą zresztą bardzo lubią. Rzodkiewkę bardzo lubią, zwłaszcza liście. Bo rzodkiewkę to im się ciężko dziubie, bo jest twarda. One wolą wszystko, jak warzywa daje im surowe, to wolą starte. Ale tu sobie obdziubią chociaż liście. A deszcz cały czas pada. Jeszcze dostały jabłko z całą gałązką. O. I bardzo ładnie sobie dziobią. I jeszcze jedno macie. O, te czerwone jabłka wy lubicie bardzo. No, Stefan. No, bardzo ładnie. A tam sobie kurki dziubią. Co ta Zosia dzisiaj tak? Tak gdacze. Strasznie. Słyszycie? Co ona taka nieszczęśliwa? Co tu się dzieje? Co się dzieje, Zosia?
Razem ze Stefanem się tam pchają, no. Razem ze Stefanem Zośka tam wchodzi. Co wy tam wyrabiacie? Rozwalicie całe to gniazdo, matko jedyna. Co ty, Stefan, tam robisz w tym gnieździe, naprawdę?
Zosia chyba chce znieść jajko i dlatego tak bardzo jękoli. Stefan się tam wpycha, wszystkie kurki przyszły, patrzą, co się dzieje. A ona od jakiegoś czasu już chodzi i tak jęczy. Na razie, no wszystkie poszły tam, zaglądają, bo nie wiedzą, co się dzieje. <laughs> Ona w końcu weszła do gniazda i dalej tak jęczy. Dalej tak labidzi. A kurki wszystkie w kolejce tu stoją, patrzą, co się dzieje. No Stefan znowu chyba wszedł do środka tam. O, nie mogę. Co się dzieje? Ona wyszła i tutaj znowu wchodzi. A tutaj znowu Stefan wszedł, ona za nim wchodzi znowu. Po co wyszła z tamtego gniazda? Ja nie wiem, o co chodzi tu w tym temacie. Czemu wyszła z tamtego gniazda, przyszła tu za Stefanem? Nie rozumiem tej sprawy dzisiejszej. No ewidentnie chce złożyć jajko, ale czemu chodzi za Stefanem, to nie mam pojęcia. Zosia! Ale nawet daje się pogłaskać. <laughs> No tak się nie da, co ty wyprawiasz? No, tu sobie widzisz. O, masz, widzisz? No masz tutaj. No proszę.
No. No masz tu. Masz. Nie bój się. No. No proszę. No. Masz, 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 masz. Spokój, spokój. No już, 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 już. Spokojnie. Jaki ten Stefan jest naprawdę? Spokojnie, spokojnie. Tu przełożymy skrzydełko. O. Spokój, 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 spokój. Cicho, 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 cicho. Spokojnie. No, spokój, spokój. Spokój, spokój. Spokojnie, spokojnie. No już. No już, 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 już. No już, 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 już. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. Założyłam czarnuszce tą peruczkę, ale to się kurczę przesuwa. Ona sobie wydziobuje to, <laughs> wydziobała już jedno, poszła z powrotem tam do... Trochę to jest za luźne.
Bardzo to... Uspokój się, Stefan robi taki raban. Widzę, że to jej przeszkadza, bo dziobie to. Widzę, że to dziobie, to wszystko spada. Nie, muszę jej to poprawić. No niestety, musiałam zdjąć jej to, bo ona taka zestresowana, w ogóle teraz nie chce wyjść z kurnika. Strasznie się zdenerwowała, bardzo się zestresowała. Musiałam zdjąć, bo szarpała to dziobem, wytargiwała te pióra. Nie. Muszę to zostawić po prostu. Musi być jak jest, no trudno. Nie będę już nic próbować, bo szkoda mi po prostu kury, no. No wszystko jest dobrze, nie bójcie się nic, ona nie jest taka sama jest jak była. Od razu kury nie wiedzą, co jest z nią, widzicie, trzymają się od niej z daleka. Nie, dobrze jest to, nie jest to. Nie jest to dobre wszystko, takie sposoby, no niestety. To była ostatnia próba, jaką mogłam zrobić. I nie wiem, co teraz poradzić na to.